Dzień dobry Państwu. Reprezentuję Klinikę Ortopedii i Traumatologii Instytutu Centrum Zdrowia Matki Polki. Obecnie żyjemy w bardzo trudnych czasach, jakim jest epidemia COVID dziewiętnaście. Klinika Ortopedii i Traumatologii zajmuje się dziedziną, która jest między innymi traumatologia, czyli urazy narządu ruchu. Urazy narządu ruchu, epidemia nie przeszkadza i nie może przeszkodzić zaopatrzeniu dzieci, które doznały urazów narządu ruchu. Te dzieci muszą być zaopatrzone błyskawicznie, profesjonalnie, nowocześnie. I my zaopatrujemy urazy z całego makroregionu łódzkiego i nie tylko. Do nas trafia bardzo dużo dzieci. Operujemy w obecnej dobie w nasilonych ilości urazów w okresie wakacyjnym i w obecnym czasie kilka, kilka dziennie. Jest to, y, są to choroby, które nie mogą być odroczone, muszą być zaopatrzone. I w obecnym czasie nasilona ilość urazów potęguje nam pracę. Ale klinika ortopedii i traumatologii to nie tylko urazy dziecięce, ale również zabiegi ortopedyczne. I poprosiłbym mojego zastępcę, doktora Małeckiego, o wypowiedzenie się na temat zabiegów ortopedycznych narządu ruchu.
Dzień dobry Państwu. Chcieliśmy poinformować również Państwa, że wykonujemy zabiegi ortopedyczne planowe w naszej klinice. Operujemy i przyjmujemy tych pacjentów, u których odroczenie leczenia operacyjnego mogłoby spowodować uszczerbek na zdrowiu, gdyby ten zabieg był odroczony. Przypomnieć i poinformować chcieliśmy również, że u każdego pacjenta przed przyjęciem do kliniki wykonujemy test COVID dziewiętnaście, tak żeby sprawdzić, czy pacjent nie jest zainfekowany.
Każdy pacjent, który jest przyjmowany do kliniki, pacjent urazowy, jak i ortopedyczny, który wymaga leczenia operacyjnego, ma wykonywane testy na izbie przyjęć i operowany jest wtedy, gdy jest test ujemny. W obecnym czasie nasilenie urazów blokuje nam dużo czasu i pobytu operacyjnego na bloku operacyjnym. Nie jesteśmy w stanie załatwić wszystkich błahych urazów, które powinny trafiać do innych ośrodków, jakim jest pogotowie, jakim są poradnie. Żebyśmy my jako chirurdzy mieli czas i możliwość operowania i pobytu na bloku operacyjnym i zaopatrzyć to, co jest bardzo pilne.